Dzień dobry, witajcie, przed wami skoksowany Mogami na 9. tierze w wersji premium. Dostępny będzie za gotóweczkę, w adrenalińskim paku za grubej ilości dublonów z milionem dodatków i w kontenerze Daruma, czy jak to tam się będzie nazywać. Będzie to klasyczna recenzja, czyli omówimy sobie parametry, później będzie gameplay, a na końcu oczywiście plusy i minusy. Jest trochę różnic między Mogami, plusów w sumie różnic na plus, ale niestety są też i na minus, więc zapraszam do recenzji. Jak zawsze zaczynamy od opancerzenia, którego w sumie nie ma. 25, 27, 27. Pod spodem mamy 140, tu mamy setkę, tu od razu mamy 140 i w sumie z tyłu mamy setkę i tu 140. Jedyny plus tego opancerzenia jest taki, że cytadela jest dosyć nisko, więc w sumie trafić to trzeba dosyć ładnie, blisko, blisko, że tak powiem, tafli wody strzelać. Jak poleci coś wyżej, to przechodzi na wylot, ale no niestety, jeżeli coś wchodzi, to już wchodzi konkretnie. Opancerzenia tutaj nie ma, podobnie jak na Mogami i ogólnie polecam sobie założyć, że tego opancerzenia nie ma i nie ma na co liczyć. To pomaga, zdecydowanie pomaga. Żywotność to 40 950, co jak na 9. tier, lekki krążownik jest całkiem spoko wynikiem. 16% obrony przeciwtorpedowej to już w ogóle jak na lekki krążownik jest super wynik. Artyleria główna to 5 razy 3 155 mm, 8,8 przeładowania, 31,3 obrotu i to już jest i z modułem, i z kapitanem, bo tutaj te wieże bazowo kręcą się długo. Rozrzut to 147 metrów i 16,5 km zasięgu. Obeki 2600 uszkodzeń, 7% na podpałę, 38 mm penetracji, 925 metrów prędkość wylotowa. I teraz tak, co po niektórzy mogą, ej, czemu ta szansa na pożar jest taka mała? Bo tutaj gramy z IFH, żeby wyciągnąć 38 mm penetracji, ale co nieco więcej opowiem w gameplayu. No i PPki 3300 uszkodzeń i ta sama prędkość co Hajeki. Mamy 4 podwójne 127, ale zapomnijcie o nich, nie używamy ich w ogóle i nara. Torpedy 4 razy 3 610. Niestety są one sporo słabsze od tych, które posiada Mogami, ale o tym też coś więcej zaraz powiem w gameplayu. 10 km zasięgu, 20 tysięcy, prawie 21 tysięcy maksymalny uszkodzeń, 67 węzłów, 1,7 z spota i niestety aż 180 sekund przeładowania. Atak lotniczy to dwa klucze, 7 km zasięgu, w sumie dwa ładunki bomb po 4200. No i fajnie, że jest w sumie atak lotniczy, a nie bomby głębinowe, to jest troszkę łatwiej. Obrona przeciwlotnicza, stałe uszkodzenie to 43 krótkiego i 67 dalekiego. Tak, dobrze widzicie. <laughs> Nie ma pelotki. 3 eksplozje. Te uszkodzenia na tym tierze są po prostu śmieszne. No, jest szansa, że może gdzieś tam jakąś eksplozję wciągnie samolot, 1500, ale no fartem jakimś, fartem. 36,8 węzłów prędkość maksymalna, promień skrętu 760, co jest całkiem sporym wynikiem i 7,1 przestawienia steru. Kamuflaż 10,2 z powietrza 5,8. No, Manewrowością to też niestety nie grzeszy, mógłby być trochę szybszy. Wyposażenie prezentuje się następująco, tak jak wspomniałem, na trzecim slocie modyfikacja głównej baterii. Jeżeli Wam nie przeszkadza, to bierzecie sobie system celowniczy, tak żeby tam gdzieś sobie jeszcze rozrzut poprawić i tak dalej. Tak wygląda konfiguracja, jeżeli chodzi o sprzęt. Mamy też obronę przeciwlotniczą, co osobiście odradzam. Hydro, hydro, jeszcze raz hydro. Mamy naprawkę i mamy dopałkę do przeładowania. I do tego mamy też jeszcze myśliwiec, który w sumie raz coś zrobi, a raz nie. Zdecydowanie wolałbym mieć tę opcję wyboru między samolotem zwiadowczym, bo te 16,5 km jest ogólnie całkiem spoko wynikiem, ale jednak gdyby był zwiadowca, to byłoby tu sporo przyjemniej. No i jak dla mnie osobiście, skoro już mamy naloty, to czemu nie dano mu tego, co ma linia ZAO, czyli tego sprzętu na wykrywanie podwodniaków? Nie wiem, nie mam pojęcia, tak ktoś podjął decyzję i niestety tak jest. Tak się prezentuje mój kapitan. Ja sobie pływam na ostatnim bastionie przede wszystkim, bo lekkie krążki, gdy dostaną w śrubę, tudzież sterno, to są no, okrętami do bicia. Do tego cel priorytetowy, adrenalina, no i zapalnik bezwładnościowy dla pocisków EB, żeby zwiększyć penetrację. Wtedy fajnie wchodzą salwy, między innymi amerykańskie pancerniki, ładnie te hajki tłuką. Kamo, mistrz działonowych, żeby nas dociskali. No i ja tutaj mam wrzucony ekspert w wyburzaniu, ale nie głupim pomysłem jest w sumie ewentualnie wrzucenie sobie specjalisty od sprzętu eksploatacyjnego, no i wtedy zostaje nam jeszcze jeden perk, to sobie wybierzcie na przykład sprawnego ładowniczego, żeby no ja mam tu wrzucone ekspert w wyburzaniu, żeby tam jeszcze ciut, ciut te pożary podbić, bo skoro dostajemy, w sumie bierzemy ich i dostajemy trochę po pożarach, to tak, żeby te pożary wchodziły jednak, bo tutaj one się przydają. No dobra, sprawdźmy, jak tymi się gra. W zasadzie, jeżeli ktoś grał Mogami, lubi Mogami, zwłaszcza jeżeli gra Mogami na 155, bo to jest jednak różnica między 203 a 155, to się odnajdzie. Ja na przykład się odnajdę. Ja Mogami kocham, uwielbiam, szanuję i poważam. Uwielbiam sobie nim czasami popływać. Lubię lekkie krążowniki, to tym bardziej. I dlatego na tym okręcie też się odnajduję. Ale myślę, że co po niektórzy będą mieli spore problemy. Tu opancerzenia nie ma. Jest duży. Trafić go jest mega łatwo. Jeden błąd i lądujecie w porcie. A jeżeli nie wylądujecie w porcie, to zostaje wam niewiele hapeków. Plus jest taki, że jest naprawka, więc w razie czego można się naprawić. Nawet tam, jak dobrze pamiętam, to sporą część cytadeli można naprawić zamiast standardowych 10% chyba 30%, czy jakoś tak. Tu mogę się mylić, ale no mówię, że jest taka opcja. Więc jakby jeżeli nie jesteś fanem lekkich krążowników, nie lubisz okrętów, które mogą zejść na salwę, no w sumie jest wysokie prawdopodobieństwo zejścia na salwę, to niestety okręt ten nie będzie dla ciebie. Jeżeli lubisz okręt, który robi fajne uszkodzenia, ma sporo opcji ofensywnych, no to może cię to zainteresować, zwłaszcza jeżeli chodzi o uszkodzenia lekkimi kalibrami, czyli mniejszymi kalibrami, te 155 robią fajne uszkodzenia, zwłaszcza jak dorwiemy kogoś, gdzie ta 38 mm penetracji, na przykład taką Montanę, Iowę, no to tam salwy wchodzą bardzo fajnie, bo wchodzą te hajeki w pokład, gdzie na przykład no, na niektórych pancernikach już nie. Więc fajne uszkodzenia w krążowniki, fajne uszkodzenia w niektóre pancerniki, fajne uszkodzenia w lekkie krążki, no i całkiem niezła alfa, jeżeli chodzi o walki z niszczycielami. Tutaj w sumie ta salwa jest całkiem konkretna. Jeżeli chodzi o bazowy DPM, jest on identyczny jak na Mogamim, tylko że mamy dostęp do dopałki, która według mnie powinna być trochę dłuższa, bo tam ona działa 15 sekund tylko i no mogłaby co najmniej, no i to nawet co najmniej o 1/3 bym ją wydłużył, tak żeby było te 20 sekund, bo brakuje czasami, tym bardziej, że głównie gramy tutaj z IFHE, więc tych pożarów nie wchodzi jakoś super dużo, co nie jest jakby dużym problemem, ale tak takiej dopałki konkretniejszej, tej 20-sekundowej po prostu czasami brakuje, tak żeby móc sobie wykorzystać sytuację, gdzie no mocno nas przeciwnicy obiją, ewentualnie jakby było jej więcej, czyli powiedzmy o jedną sztukę więcej jakby dali, to też, bo zdarzały się bitwy, w których po prostu dopałka się kończyła, no i wtedy trzeba było już sobie radzić bazowo. Duży problem tego okrętu w sumie to są dwa. Po pierwsze to jest pelotka, której można powiedzieć, że nie ma. Walczymy w sumie z ósmotierowymi lotniami, dziesiątotierowymi lotniami, no i super lotniami. Więc tak jak ósemce to może jeszcze coś tam ona zrobi, tak niestety dychy i super lotnie to w zasadzie się z nas śmieją. Drugi problem to są torpedy, które raz, że mają zrzut tylko do tyłu, przydałoby się tutaj zrzut podobny jak na przykład Palinia do Jodo, że one sobie tam wypływają i tak dalej, i tak dalej, ale one są sporo słabsze od torped na Mogami. Mają ciutkę większą alfę, ale mają dłuższe przeładowanie i to sporo różnica. I do tego na Mogami ma 4x4, a tu mamy 4x3, czyli ta jedna torpeda na jedną wyrzutnię robi sporą, sporą różnicę, gdy na przykład ktoś tam, no, raczej atakować torpedowo odradzam, bo trzeba się naprawdę odwrócić, sporo poświęcić swojej burty, żeby pokazać przeciwnikowi swoje torpedy, więc no niestety raczej one są do obrony, zrzucania gdzieś za siebie, tak żeby się bronić i ewentualnie tam, gdy przeciwnik no, zasuwa za nami, to żeby go odstraszyć, tudzież może coś tam wejdzie ewentualnie. Niestety do ataku się nie nadają i mocno to oczywiście odradzam. Bardzo fajne wychyły wież pozwalają tutaj się nieźle pokątować, tak żeby żeby zminimalizować szanse trafienia. Niestety brakuje opancerzenia i to czuć, i to czuć bardzo. No to jest Mogami i to Mogami na 9. tierze, więc spotkania z super pancernikami, z pancernikami 10 tieru jest o wiele częstsze niż no, Mogami może walczyć też z szóstkami, nie? Więc tutaj możemy walczyć maksymalnie z siódemkami, sobie minimalnie z siódemkami, więc no łatwo zdecydowanie nie jest, dlatego uważam, że okręt ten nie jest dla każdego. W mojej skali no uważam, że to jest takie klasyczne 5 na 10, czyli okręt jest dobrze zbalansowany, bo ma możliwości ofensywne swoimi działami. Jeżeli będziemy to dobrze rozgrywać, to możemy szybko naklikać sporo cyferek, ale niestety no sam też mocno obrywa, więc coś za coś. No i przydałoby się jakiś mały buścik do manewrowości, gdyby on trochę jakby no spory, no jest, Mogami nie należy do najmniejszych krążowników, więc no trochę miejsca potrzebuje, żeby zrobić zakręt śmierci i tu przy tym zakręcie śmierci musimy się często, często rozglądać, żeby czasem nie zabrać jakiejś salwy i to musicie mieć gdzieś tam z tyłu głowy, że każdy zakręt to może być śmierć, każdy duży kaliber śmierć, bo wtedy wejdzie przez dziób, czy nawet w sumie przez pokład, bo tutaj 27 mm pokładu i bocznego pancerza też w sumie przed niczym nie broni. Jedyna szansa jest taka, że właśnie cytadela jest dosyć nisko, no to może nie wejdzie, albo przejdzie na wylot, bo polosuje za wysoko salwa, albo ktoś po prostu za wysoko przyceluje i poleci to gdzieś tu wyżej po okręcie, ale tak to no, musicie mieć gdzieś z tyłu głowy, że jest to zdecydowanie trudny okręt, czyli no, coś dla mnie. Ja dlatego lubiłem Mogami, w sumie lubię Mogami i wielokrotnie w sumie gdzieś tam na streamach wspominałem, że fajnie by było zobaczyć Mogami Premium, no to się doczekałem, tylko szkoda, że przenieśli go na 9. tier. Jak dla mnie to jest trochę, no nie był to najlepszy pomysł, no ale przenieśli, to dali w sumie całkiem sensowne buffy, no bo mamy naprawkę, mamy dopałkę, więc no nie jest ostatecznie tak źle, ale czegoś tu jeszcze zdecydowanie mi osobiście brakuje, więc jest w porządku, ale no nie rozumiem w sumie trochę zabrania tych torped, dlaczego jakby, dlaczego? Albo jakby, no, zabrali torpedy, czy to jest zwiększyli przeładowanie i no tam po tej jednej wyrzutni, i w sumie po jednej rurce na wyrzutni, ale dlaczego nie dali w sumie lepszych kątów zrzutu? Nie wiem, nie będę się domyślał, no ale taką decyzję podjęli i tyle, więc okręt całkiem, no ma swoje momenty. Klasycznie mogę powiedzieć, ma swoje momenty. Trzeba uważać, tutaj też pasuje klasyczne, trzeba uważać, no bo jedna zła decyzja i witamy się z portem, tudzież następną bitwą. Przejdźmy do plusów i minusów.
Plusy, no to oczywiście DPM jest tutaj całkiem spory, plus to to, że możemy wziąć IFH i mamy 38 mm penetracji, bo po zmianach, które były już x lat temu, to IFH jest w sumie praktycznie bezużyteczne na większości okrętów, jeżeli chodzi o penetrację i możliwości, to tutaj te 31 mm bazowo, plus IFH i mamy 38, jest fajnie, jest przyjemnie. No torpedy jakie są, to też jest zdecydowany plus tego okrętu. Minus, no to oczywiście opancerzenie największy, no i brak peloty. Manewrowość to jest taki plus i minus, no bo w sumie jak na jego możliwości to całkiem fajnie zasuwa, trochę duży promień skrętu, więc trzeba mieć to na uwadze, no i bazowo ster się fajnie kręci, no to jest całkiem spory plus. Plus jeszcze taki, no to sprzęt eksploatacyjny, mamy dopałkę, nie, więc jeżeli sytuacja robi nam się nieciekawa, albo chcemy kogoś dopalić i na przykład robicie sobie build bez IFH, gracie jednak pożarami, bo też jak najbardziej można robić sobie ten okręt pod pożary i wtedy jakby dopalać sobie kogoś dopałką, no na przykład typ puści R-kę za jednym pożarem, no to wtedy odpalacie dopałę i zrzucacie na niego gruz, tylko że no wtedy z salw będą wchodzić mniejsze szanse, że się gdzieś tam te hajaki przebiją i zrobią jakieś uszkodzenia. To jakby, że tak powiem, wasza decyzja, więc dopałki jak najbardziej naprawka, dopałka, sprzęt eksploatacyjny to też spory plus względem Mogami na 8 tierze. Tyle ode mnie. Dajcie znać, wam poleci, kupicie, jak tam wasze wrażenia z grania. Mam nadzieję, że recenzja pomogła. Wiem, że jest wśród widzów fanów, jest wśród widzów paru fanów Mogami, bo jak tylko wspominałem czasami w materiałach o Mogami, to w komentarze też się pojawiały. Jak w sumie fani Mogami myślicie, dobry pomysł przenieść to na dziewiątkę, pobufować, czy raczej średni pomysł? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki pięknie za uwagę. Jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo i do następnego. Pa, pa!